Witajcie, to ja, Maniol WLD. Tak, to ja. Dobrze, dzisiaj pokażę wam sztuczkę z trzema kartami. Pierw pokażę, później objaśnię. Teraz tak, kładę trzy karty. Tak? Niepotrzebnie położyłem, ale dobra. I patrzcie, mam trzy karty. Tak, jedną. Pokazuję wam. Kładę ją tutaj. Drugą. Trochę dziwne, ale mam z drugiej talii. Kładę tu. Trzecią kładę tu. Tak? To jeśli tu był król i tu był król, to tu powinien być joker. Proszę bardzo. I teraz tak. I wybrałem karty, bo to na początku trzeba zrobić tak, żeby Joker był pierwszy. Jako pierwszy. I teraz trzeba zrobić tak, że są tutaj, ja mam akurat tylko dobre karty, bo takie są dobre. I tak. Trzeba zrobić tak, że wziąć dwie karty na raz. Tak? I odłożyć. I niby to jest ten Joker, kłaść tu. I trzeba tak jakby jest i mówicie, że macie go z drugiej talii. I tak. I później jak pokazujecie i zdziwieni. Dzięki, subskrybujcie. Na razie.